Z marką Nine związaliśmy się głównie dzięki temu, że y, Kay z Kylarem mieli od nich ofertę, żeby zrobić polski skład, a tak się akurat złożyło, że w tym samym czasie sklejaliśmy sobie tą drużynę obecną i po prostu że załapaliśmy się, że tak powiem, na przetarg. Wydaje mi się, że to doświadczenie, niedługie co prawda w Illuminar, sprawiło chyba, że Kamil i Wiktor złożyli mi ofertę. Też to na pewno, że y, trenowałem Wiktora w Illuminar. Myślę, że dało też im troszeczkę łatwiej podjąć decyzję, więc myślę, że na pewno. Tak naprawdę dostanie się do M P to jest mus. Każdy od, od, od nas tego wymagał i na pewno z tyłu głowy było takie, była taka lekka presja. Zresztą było to widać, no, jakby mecze na europejskie drużyny zupełnie inaczej wyglądały niż w tych y, polskich kwalifikacjach, więc na pewno y, łatka faworyta nie pomagała w tych kwalifikacjach, ale rzutem na taśmę daliśmy radę, więc najcięższe za nami. Teraz już tylko łatwizna. Wydaje mi się, że naszym celem na pewno na ten sezon Mistrzostw Polski jest samo dostanie się do playoffów, bo sam sezon, sama faza zasadnicza może wyglądać całkiem podobnie co do kwalifikacji, no bo różnie to bywa z tymi polskimi drużynami. Jakby dziwnie się troszeczkę gra na nie, więc na pewno faza zasadnicza znowu może być shaky, według mnie, ja sobie zostawiam takie miejsce, no ale do playoff jak już dojdziemy, to jestem spokojny, że zaliczymy fajny performance i uda się wygrać.